W przedostatnim odcinku tej serii nawiązuję do wcześniejszego odcinka, a także omówię automatyczną konwersję typów oraz skróty operatorów logicznych. Na zakończenie tej serii czas, abyś zabrał się do pracy jak prawdziwy programista. Znasz już podstawy, tak więc zamiast odpalenia konsoli F dwanaście odwiedź stronę codepen kropka i o oraz jako anonim możesz zacząć od razu, klikając w lewym górnym rogu Start Coding, albo jak ja Ci polecam, zarejestruj się na tej stronie za darmo, po to aby od samego Twojego początku tworzyć już własne portfolio dla przyszłego pracodawcy. Po tym jak utworzysz konto, możesz się automatycznie zalogować i otworzyć nową kartę, w której zaczniemy działać. W lewym górnym rogu możesz sobie zmienić nazwę Twojego aktualnego pena. W lewym dolnym rogu odpal sobie konsolę, tą, którą tak często używaliśmy pod postacią F dwanaście. Możesz sobie zwinąć także zakładki H T M L i C S S, które nie będziemy dzisiaj używać. Możemy także zmienić sobie wygląd i zabieramy się do roboty. Istnieje kilka operacji, które mogą być zastosowane w wartości boolean same z sobą. Już wyjaśniam. JavaScript obsługuje trzy operatory logiczne. AND, co w przełożeniu na polskim daje i, OR, tak zwane lub, NOT, tak zwane nie. Można ich użyć do uzasadnienia booleanów. Zobaczmy to na przykładach. Operator and and reprezentuje wartości logiczne. Jest to operator binarny, a jego wynik jest prawdziwy tylko wtedy, gdy obie podane mu wartości są prawdziwe. Operator OR oznacza logiczne lub. Daje wartość true, jeśli jedna z podanych wartości jest prawdziwa. Nie jest napisane jako wykrzyknik. Jest to jednoargumentowy operator, który zmienia podaną mu wartość. Wykrzyknik true daje false, a wykrzyknik false daje true. Podczas mieszania tych operatorów booleanowskich z operatorami arytmetycznymi i innymi, nie zawsze jest oczywiste, kiedy potrzebne są nawiasy. W praktyce zazwyczaj można sobie poradzić. Lub ma najniższy priorytet. Następnie przychodzi AND, następne operatory porównania, większe niż, równe i tak dalej, a następnie pozostałe. Ta kolejność została wybrana w taki sposób, że w typowych wyrażeniach, takich jak poniższy, potrzebna jest jak najmniejsza ilość nawiasów. Ostatni operator logiczny, który omówię, nie jest jednostkowy, nie jest binarny, ale trójskładnikowy, działający na trzech wartościach. Jest napisany ze znakiem zapytania i dwukropkiem, jak poniżej. Nazwany jest operatorem warunkowym lub czasami tylko operatorem trójargumentowym, ponieważ jest jedynym takim operatorem w języku JavaScript.
Wartość po lewej stronie znaku zapytania wybiera, która z pozostałych dwóch wartości się pojawi. Kiedy jest to prawda, wybiera środkową wartość, a kiedy jest fałszem, wybiera wartość po prawej stronie. Lecimy już z ostatnim tematem dla zielonych, jakim jest automatyczna konwersja typów. Na wstępie wspomniałem, że JavaScript robi wszystko, aby zaakceptować prawie każdy program, który mu dajesz, nawet programy, które robią dziwne rzeczy. Dobrze to pokazują następujące wyrażenia. Gdy operator zostanie zastosowany do niewłaściwego typu wartości, JavaScript po cichu przekonwertuje tę wartość na typ, którego potrzebuje, stosując zestaw reguł, które często nie są tym, czego chcesz lub nie oczekujesz. Nazywa się to Type coercion. Wartość null w pierwszym wyrażeniu staje się zerem, a siódemka w drugim wyrażeniu staje się piątką. Od stringa do liczby. Jednak w trzecim wyrażeniu plus próbuje konkatenacji stringów przed dodaniem liczb, więc cztery jest konwertowany na cztery z liczby na string. Kiedy coś, co nie jest mapowane na liczbę w oczywisty sposób, na przykład wyraz trzy lub undefined, jest konwertowany na liczbę, otrzymujesz wartość not a number. Dalsze operacje arytmetyczne na not a number powodują wydarzenie wytwarzające not a number. Porównując wartość tego samego typu za pomocą podwójnego znaku równa się, wynik jest łatwy do przewidzenia. Powinien być prawdziwy, gdy obie wartości są takie same, z wyjątkiem przypadku not a number. Ale gdy typy się różnią, JavaScript używa skomplikowanego i mylącego zestawu reguł, aby określić, co zrobić. W większości przypadków po prostu próbuje przekonwertować liczbę z wartości na typ danej wartości. Jednak gdy po dowolnej stronie operatora występuje wartość null lub undefined, jest ona prawdziwa tylko wtedy, gdy obie strony są null lub undefined. Takie zachowanie jest często przydatne, jeśli chcesz sprawdzić, czy wartość ma wartość rzeczywistą. Zamiast null czy undefined możesz porównywać ją za pomocą operatora podwójnego równa się lub wykrzyknika i równa się. Ale co, jeśli chcesz sprawdzić, czy coś odnosi się do dokładnej wartości false? Wyrażenie takie jak zero jest równe false i pusty string równa się false są również prawdziwe ze względu na automatyczną konwersję typu. Jeśli nie chcesz, aby miały miejsce jakiekolwiek konwersje typu, istnieją dwa dodatkowe operatory. Pierwszy sprawdza, czy wartość jest dokładnie równa drugiej, a drugi sprawdza, czy wartość nie jest dokładnie równa. Tak więc pusty string i fałsz jest fałszem, zgodnie z oczekiwaniami. Polecam używać trzyznakowych operatorów porównania, aby zapobiec nieoczekiwanym błędom. Omówmy krótki zapis operatorów logicznych AND oraz OR.
Operatory logiczne AND i OR obsługują wartości różnych typów w szczególny sposób. Przekształcają wartość po lewej stronie na typ booleanowski, aby zdecydować, co zrobić. Ale w zależności od operatora i wyniku tej konwersji zwrócą pierwotną wartość po lewej stronie lub wartość po prawej stronie. Operator OR na przykład zwróci wartość po swojej lewej stronie, gdy można ją przekonwertować na wartość true. W przeciwnym razie zwróci wartość po prawej stronie. Ma to oczekiwany efekt, gdy wartości są logiczne i robi coś analogicznego do wartości innych typów. Możemy wykorzystywać tę funkcjonalność jako sposób na powrót do wartości domyślnej. Jeśli wartość początkową można przekonwertować na false, zamiast niej otrzymasz zamiennik. Operator AND działa podobnie, ale na odwrót. Gdy wartość po lewej stronie jest czymś, co konwertuje na false, zwraca tę wartość. W przeciwnym razie zwraca wartość po prawej stronie. Inną ważną właściwością tych dwóch operatorów jest to, że część po ich lewej stronie jest oceniana tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku true lub z, bez względu na to, czym jest z, nawet jeśli jest to program, który robi coś niewiarygodnego, wynik będzie prawdziwy, a z nigdy nie będzie odpalony. To samo dotyczy fałszu i d, który jest fałszem i zignoruje d. Operator warunkowy działa w podobny sposób. Z drugiej i z trzeciej wartości oceniana jest tylko ta wybrana. W kolejnym odcinku czeka na Was podsumowanie kursu oraz wielka niespodzianka. Mam nadzieję, że podobał się Wam dzisiejszy odcinek. Na dzisiaj to tyle. Udanego tygodnia i widzimy się za tydzień w podsumowaniu kursu. Niesamowita niespodzianka.